Jak umówić się na bezpłatną konsultację? Wejdź na stronę w w w kropka smart tax assist kropka p l i kliknij przycisk Umów bezpłatną konsultację. Wybierz dogodny termin w kalendarzu, datę oraz godzinę. Przejdź do podsumowania. Wypełnij formularz. Wpisz imię i nazwisko, adres e-mail i numer telefonu. Zaznacz zgody. Wyślij. Otrzymasz mail z potwierdzeniem rezerwacji. W wiadomości znajdziesz także link do anulowania spotkania, jeśli plany się zmieniają. Zachęcamy do przesłania w odpowiedzi na tego maila pytań lub tematu konsultacji. Dzięki temu lepiej przygotujemy się do rozmowy. Wpisujemy temat konsultacji. Na przykład obowiązek K S E F. Możesz też podać N I P, jeżeli dotyczy to Twojej działalności. I wysyłamy. Przed spotkaniem otrzymasz od nas link Google Meet. Do połączenia wystarczy telefon z kamerką. W wyznaczonym czasie kliknij link i połącz się z nami. Do zobaczenia!